Didn't know that we was new on the scene. I know you know I see you smiling at me. Here comes the ready or not. Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. How you like me now?
Siema, witam was w kolejnym odcinku z serii Od zera do bohatera. Za chwilę zagramy dwa mecze w reprezentacji. I zapraszam was na skrót meczu z Portugalią, chociaż poczekajmy, czy w ogóle będziemy powołani. Ostatni dzień transferów. Drn. <laughs> Nie. To po co tutaj w ogóle przychodziłem? Ja się stąd nie będę ruszał. Co to ma w ogóle być? Nie. Zostaję. Dalej. Te emocje. Dalej. Nie. Dalej. Kto tym razem? Nie ruszam się stąd. Nie. Okej. Pozostaję w Napoli. Wow, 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 wow. No okej, teraz gramy w reprezentacji. Czy zagramy w pierwszym meczu? Okej, dziś nie zagramy. Z Portugalią. 0-2. A z Rumunią? Okej, więc zapraszam was na skrót meczu z Rumunią. Wystawia się Qastrod. Nie dojdzie niestety. Popisz się, popisz się. Qastrod! Ajajajajaj. Z główki Qastrod ponownie. Nie ma bramki. Dobrze, Qastrod. Jedziesz. Sam. Sam. Siła! Puf! Ajajajajaj. Robert Lewandowski nie ma bramki.
Janusz gol. Jaj, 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 jaj. Kontra. To jest Robert. Finezja, Robert, Finezja. Janusz gol. I strata. Przyjęcie. Ostatnia akcja meczu, go strzał, nie ma bramki. Co się... Na dzisiejszy pierwszy mecz zakończony remisem 0-0, tak samo jak wczorajszy, bodajże ostatni, czy tam pierwszy. No ale no nie szło nam. Mieliśmy tych strzałów sporo, ale wszystkie były, no... Bramkarza były te strzały. Czy teraz zagramy? Okej, więc zapraszam was na kolejny skrót. I strzał na pustą i 0-1. Nie dojdziesz. No i czerwona kartka dla Qastroda. Brawo. To nie tak miało wyjść. Koniec. Wygraliśmy 3-1. Okej. No jak widzieliście, dostaliśmy czerwoną kartkę i w wyniku 0-1 stało się 3-1 dla nas. Teraz czeka nas pewnie jakieś dłuższe zawieszenie. Zobaczymy, kiedy zagramy. No teraz było jasne, że nie zagramy. Ojej, coś my zrobili, to ja nawet nie wiem. 4-0. No teraz się będzie ciężko. Okej. Jesteśmy gotowi do gry. Czy się zagramy w kolejnym meczu? Zagramy, więc zapraszam was na, myślę, że ostatni dzisiejszy skrót. Dobrze, dobrze, Cavani i nie ma bramki. Cavani. Strzał i 1-0, brawo. 19 minuta. Qastrod. Qastrod! Strzał! Nie ma bramki czy dobitka? Róg. Powolutku strzał i 2-0. Tak jest. Nie umiesz w ogóle biegać. No powiedzcie mi, jak to ma to strzelić? Qastrod? No twój moment, twój moment! Tak! Brawo, Qastrod. Wreszcie. No, trzeci mecz zakończony wynikiem 3-0 dla nas. Bardzo ładny wynik. Przełamanie Qastroda. Strzelił tą bramkę. Mam nadzieję, że już teraz będzie tylko lepiej. Już na dzisiaj będziemy kończyć. W następnym odcinku zagramy już Ligę Mistrzów. No a na razie was żegnam. Cześć.